Drodzy Bracia i sestry my szczojno poczuły porywki opisania, jaki dozwalają nam jeszcze raz, znowu pochlubyte rozumienia tajemnicy rzyżdwa Chrystowych. Ewangelia z jeho niedzieli mieści dobre widomej, tak duma usim nam początek prolog. Ewangelii św. Joana. My o pro słowo, jakie stało ciałem i osiedliło się miż nami. Święty Joan rozpowiada pro narodzenia Jezusa też inaczej niż inni ewangelisty. To my nie czujemy pro jasła, u jakich było położone Dytia Jezus. Nie czujemy pro pastuchów, jaki piszły do wertepu we flejemi, szanowaty Marijo, Mariju, Józyfa ta Dydzia Isus. Tutaj nie ma i mowy pro poklonienia trzech budrców z wschodu. Jednak Święty Joann chce ty nam zrozumieć ciu największą podjęciu w historii ludztwa w historii świata, ta rozpowiadaje o niej po innszym. Win choworyć pro najchlepsze znaczenia, pro sens przychodu uswit Bocha, jaki stał ludojną, jaki stał jednym z nas. Jezus jest nazwany słowem. Co to oznacza, można zapytać. Na pewno nikt z nas u taki sposób nie mówi o dytyny Koły Kiedy w rodzinie narodzi się dytyna, babci to najkraszcze znają. My mówimy, że narodziła się nam dońka, narodził się syn, babusia, powie, że narodziła się wnuczka. Zwisno, tak samo święte pismo, prorok Isaia zwiszcza je pro narodzenia Jezusa, bo nam narodyło się, czytajemy w knyzy proroka Isaia, syn syna nam dano. Ale wszę święty choworyć pro nieho, win jest słowo. Zawdziaki wymówlenym słowom my możemy się oden z odnym możemy komunikować nasze dumki, jakie je u naszych chołowach za wdzięki słowa mogą być wyrażeni na zewni my możemy podzielić się naszymi myślami, tym, co w naszych chołowach z innymi wy zaraz menę słuchajcie, te, wybaczycie mnie, patrzycie na mnie, czuje te słowa, jakie ja wymawiaję, i dzięki temu ja mogę podzielić się z wami ciu propowidziu. Ale o kilki wysłuchaję te, w wtysi, ja nie znajusz, co wy zaraz dumajete. ktoś pewno słuchaje uważno, ktoś inny wtomlony, bo nie spał pół nocy, może troszkę zadrimał. Czy ktoś już myśli o tym, co będzie po świętej mesy, co będzie na obiad, co będzie dzisiejszego robyty, koły kiedy do domu? Komuś może skadał się film, jaki wczoraj baczył u kino? Za wdzięki słowom, za naszej mowie, My możemy wyrazić te, co w nas. Wyrazić, skazaty innemu to, co jest w naszym sercu, w naszej duszy. I kiedy my to rozumiemy, nam lepiej zrozumieć, że tak samo Bóg, nasz Twórca, posyłaje uświęcić swojego jednorodnego Syna i robić same Jego takim słowem sprajamowanym do nas. Bohaterazowo i bachaćma sposobami Boch choworył kołyś do baćkiew naszych przez proroków. Czytajemy o Posłani do Jewrejów na samomu początku. Za ostatnich, że od tych dni win choworył do nas przez syna. Co oznacza jeszcze, chociaż Bóg wrze ranniejsze Różnymi sposobami zwracam się do nas. Mówił do ludyny przez swoich proroków, jakich posyłał świat, przez różne podziały w historii świata, w historii zbawienia. E, Wszęż wyruszył wyryszył skazaty osobliwe słowo, słowo, jakie oznacza na bocato większe, słowo, w którym będzie zakładana na wsja prawda i wodą czas ciał lubow, jaką Bóg chce podzielić się z nami. Tym słowem jego syn, tym słowem jest Jezus Chrystus, osobliwym słowem nebesnego Ojca do każdego z nas, słowom, jakie Otec wymówляє w świętomu Dusi. Bracie i sestry, także i my czasem Mówimy słowa, jakie mają osobliwe znaczenie w naszym życiu. Takimi słowami je na przykład Ja tebe lubię To nie jedna z tysięcy słów, jakie my mówimy codziennie. To słowa unikalne, duże, ważne. Każde z tych trzech słów Ja to toś, nie ktoś, nie kto, ale ja Tebe, to, to nie bódź kocha, ale tebe, lubiu. I nowe i my boimy się wymowyty ci słowa, pro lubow, bo nie do końca w pewne, czy tak wono nas prawdzije, my nie możemy jakoś zrozumity i te, też, widbuje się w naszym sercu, albo boimy się, jego skazaty, bo nie znamy, czy będzie ono prawidłno wspomniane, My boimy się, czy nie będzie ono, słowo, czy ci słowa wytknięte, znechtowane, propuszczone, zabute. Takim słowem, ja Ciebie lubię, jakie Bóg skazał, wymówił do ludztwa i do każdego z nas jest sam Jezus Chrystus. To oznacza je narodzenia Jezusa Chrystusa. Chrysta, to oznacza Jezdwo. Bóg każe: ja i tu każdy z nas może swoje imię pokłasć. Ja tebe lubię. Dlatego posyłam do tebe mojego syna jedynorodnego. I to słowo, jakie Bóg skazał, ono trwaje. Ono nie bo Bóg Otec i teraz każe przez swojego Syna w dusi światomu do nas, że On nas bezmężno lubi, że On nas bezmężnie polubi. Bóg pragnie takim czynom dowesty nam swoją miłość. Bóg tak polubił Switka, że Święty Joann, że Syna swojego jednorodnego dał, żeby każdy, kto wiruje w Niego, nie zahyną, a żył życiem wiecznym. Nie zawsze my odpowiadamy na żal lubowiu na lubow. Tak samo słowo Boga, Jezus Chrystus, słowo Boże i Lubowi do nas nie było przyjęte w Sima. Ewangelist Joan choworyć nam z tego dnia, że świat nie poznał Jego, że świat nie poczuł tego Słowa Boga. Przyszło do swoich, a swoich Jego nie przyjęli. Braty i sestry, to także jakieś zastrzeżenie, jakieś, jakieś poperedzenie dla nas, wszystkich, bo i my możemy być głuchymi do Słowa Boga jak i choworyć do nas przez swojego Syna. I my możemy przez naszą newiru brak lubowi, przez naszych chrychy i niewierność być takimi, kto nie przyjmuje, nie czuje, nie chce poczuć słowa Ojca. Nasze chrychy, podimni czasem do jakiegoś takiego szumu, jak jakaś duża Huczna muzyka czy dźwięki, jakie zaważają nam poczuty co Bóg do nas chce powiedzieć. My możemy być na tyle zajęci sobą, na skoncentrowani na sobie, że za wszystkim zapomniemy o modlitwie i nie poczujemy głosu Boga. Czasami tak bywaje w codziennym życiu. Ktoś nam coś skazał, ale my tego nie poczuły Istnieje, bracia i siostry, jeszcze jedna sytuacja w naszym życiu, kiedy my nie czujemy tego, o czym Bóg nam mówi, kiedy nie przyjmujemy Chrystusa. Każdy z nas spiłkuje się jakiejś mowie. Wy na pewno czujecie, tak jak ja mówię, że ja nie ukraińiec, ja Polak. To od razu można poczuć, prawda? Przez jakieś pomyłki, przez jakieś słowa, przez nachłosy, Panżeń z nas spiłkuje się jakąś mową. Możemy się zapytać, a jaką mową spiłkuje się z nami Господь Boch? Czy він do nas choworyć ukraińskoju, Greckoj, łacińskoj, polskoju, ankhlijskoj mowoju, W różnych mowach u czo mu chram święta mesa. Zwisno tak, ale peredusim boch choworyć do nas mowoju lubowi. Boch je lubowi. Co oznaczaje, szczo takoż toj, kto chocze zrozumity mowu bocha, szczo win mnie choworyć, powinen spiłkować się mowoju lubowi. Baczymos o satana, zły duch, Choć i je dużo rozumnym, w tym nie sumniwajemos I bezumowno znaje wsi mowy switu. Nie rozumie mowy lubowi. Mowy lubowi nie rozumie toj, kto żywe nienawiść. Kto, ciles spremowano, zawdaje szkodu bliżniomu Kto znieważaje sebe, Boga, innych ludzi. Taka ludyna będzie chlucha do głosu Bocha. Święty Joannów, w dzisiejszych Ewangelii, także nazywa Jezusa światłem. Tak, Boch choworyć do nas mową światła. Mową Bożej błagodacji. my zatrzymujemy się u w temry, a w uchrychach, jeśli nie chcemy zrobić oś krok do nawrócenia My nikogo nie poczujemy i nie zrozumiemy mowy Boga. Joanna Ewangelista takoż nazywa Jezusa z życiem. Tak, Bóg mówi do nas mową życia. Jak ktoś znieważaje ludzkie życia, jak on dba o życie, jak on zachęca życia bezzachystnych ludzi, dzieci, albo zasądzuje innych do śmierci czy swoje bożewilni plany taka ludyna nie rozumie mowy boha ona słucha ta slipa. bracia i sestry, nawertajmy się i uczmy się mowy miłości uczmy się jej przede zawsze wit Isusa Chrysta czy się mowy prawdy i lubowi z pidrucznika, pidrucznika jakim jest święte Pismo Jego święte Ewangelia. To najlepszy pidrucznik do nauki mowy Boża. W się osia wid tych kto tę mowę dobrze znaje, wid świętych a szczególnie wid Preświatoj Diwy Maryi to ludzie, i duże dobre nauczyli się mowy światła, mowy życia, mowy miłości. Kiedy dywymosja i modlimy się za zastępstwem Praswiatoj Dziewicy Maryi, ona nam pomaga nauczyć się oś tej mowy, tego spiłkowania z Bogiem. Trzymajmy się istyny i światła. Amen.